To dawaj pierwszą.
Paulina Małkowska.
Klaudia Grabowska.
Co tutaj dzisiaj robicie?
Przyszłyśmy na zajęcia dodatkowe z francuskiego.
Jak dawno chodzicie na te zajęcia?
Uuu, cztery lata.
Ja cały rok.
Jak często przychodzisz do biblioteki?
Yy, yy, bardzo często, bo lubię się bawić i czytać książki.
A co jeszcze lubisz robić w bibliotece?
Rysować i różne prace plastyczne yy, robić. Wypożyczać książki, czytać, yy, chodzić na zajęcia, grać na komputerach.
A, to znaczy, że do biblioteki nie chodzi się tylko po to, żeby wypożyczać książki?
No nie, w bibliotece jest dużo fajnych różnych zajęć. Na przykład były raz zajęcia taneczne, są zajęcia francuskiego i zajęcia dla małych dzieci.
Za co lubisz chodzić do biblioteki? Dlaczego?
Dla zabawy.
I co wtedy robisz?
Bawię się.
A w jaki sposób?
Na przykład skaczę po pufach.
Po pufach skaczesz?
Oprócz wypożyczania książek chodzę tu na francuski i są różne inne zajęcia, na przykład angielski dla małych dzieci, są zajęcia w ferie i w wakacje.
Raz pamiętam, było jakiś maraton gier planszowych, to właśnie bardzo ciekawe.
Co ci się podoba tutaj?
Tamten pokoik.
Tamten pokoik kolorowy?
Tak.
No to fa- a dlaczego?
Tam są zajęcia.
Aha.
Mam pięć lat i nazywam się Adaś.
Adaś. A powiedz, Adasiu, co lubisz robić w bibliotece?
Czytać książki, się bawić.
A często się bawisz tutaj w bibliotece?
Tak.
Tak? A z kim przychodzisz?
Z mamą.
Co tutaj robi, lubi robić? Co mama w bibliotece robi?
Siedzi z komputerze.
Korzysta z internetu?
Tak.
A.
Uważam, że te zajęcia są dobre dla wnuków. Dużo z tego wynoszą, ciekawe są te zajęcia. No i same zajęcia w grupie dużo dają.
Dziecię mówię, że się nudzi, że on by chciał iść do biblioteki.
Jest też trochę lżej, bo takiego kącika nie było jak wcześniej dla, dzie- dla dzieci. Że można zostawić tutaj dziecko i on się bawi spokojnie, a mama może w międzyczasie czy coś tam do komputera, czy coś tam poczytać.
Głównie przychodząc do biblioteki korzystam właśnie tutaj z tej kawiarenki internetowej, z dostępu do internetu. Gdyż jako tako u siebie w domu nie posiadam internetu, tylko w komórce, ale czasami potrzebne są po prostu jeszcze dodatkowe funkcje.
Na spotkania plus minus pięćdziesiąt pięć. Są ciekawe zajęcia, które lubię, na które lubię przychodzić.
W tej chwili przyszłam y, y, poczytać y, prasę, gazety, których w domu nie mam.
Co lubię w naszej bibliotece? W naszej bibliotece chyba najbardziej lubię ten regał. To jest regał z komiksami. Jest to dosyć pokaźna kolekcja komiksów dla dojrzałego czytelnika. Też bardzo według mnie fajną inicjatywą jest na nocy w bibliotece z grami planszowymi. Jest to bardzo fajna, ciekawa i ciesząca się dużą popularnością imprezka.
Lubię kontakt z książką. Każda książka wnosi coś nowego. Czasem są to przemyślenia bardzo głębokie, czasem są to przygody. No i to mnie pasjonuje. Lubię przychodzić w związku z tym do biblioteki.
Po prostu czuję się tak rodzinnie. Każda pani wita mnie uśmiechem na dzień dobry. Jeśli pytam o książki, mniej więcej powiem, jaką lubię tematykę, zawsze mi któraś z pań poleci bardzo dobrą książkę, z której jestem zadowolona. Spotykamy się również z koleżankami tutaj na miłych pogawędkach i o książkach, i o różnych sprawach.
Świetną inicjatywą biblioteki jest to, że też wychodzi poza mury własnej siedziby i takim właśnie przykładem są tutaj ławeczki książkowe chyba rozmieszczone w trzech miejscach w naszym mieście.
No i to, co mi się podoba, jest to instytucja, która jest otwarta dla szerokiego kręgu mieszkańców. Takie, takie miejsce, gdzie odbywają się najważniejsze imprezy kulturalne. Najważniejsze. Tu spotykamy się z wybitnymi pisarzami, tu spotykamy się ze wspaniałymi językoznawcami, tu mają, odbywają się liczne wernisaże, czyli, czyli generalnie każdy z nas może znaleźć coś, coś dla siebie.
Więc dlatego tutaj jestem i nie wyobrażam sobie, i moje koleżanki również, jak dzisiaj rozmawialiśmy, są zakochane, mówią, to jest druga nasza miłość.
A teraz to już zupełnie wsiąkłam w tą bibliotekę, jakby wydawało się, że jeszcze jakby była tu no, jakaś e, pomieszczenie do spania, to bym pewnie była, bo, to, bo, bo, bo przecież zawsze bym stała i szła.
Zgadza się, tak, tak. To tak jakby drugi dom.
Podoba się Pani biblioteka?
Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba i chętnie tutaj przychodzę.
Co lubię robić?
Tak.
No, czytać gazety.
A miłe są te panie, czy nie?
Miłe.
A, pan, a, pa, a panu podoba się biblioteka?
Tak.
Patryk, ile masz lat? Dziesięć. A jak masz na imię? Patryk. Dobrze, a co robisz lubić, e, co robi, co ro, co lubisz robić w bibliotece?
Czytać książki i różne zabawy, wycinać, kolorować.
Podobają ci się te panie, miłe są, nie?
Miłe.